Dzień dobry, dzień dobry. Ach, to mi się włączyło. Ej, proszę nie krzyczeć. Tu, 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 zaraz zrobimy tu, tu, tu. Zaraz zrobimy tu, tu, tu. Zaczynamy rozgrzewkę. Witam w piątym dniu naszego wyzwania i zaczynamy rozgrzeweczkę, tak? I truptamy sobie w miejscu i barki w tył. I barki w tył, tak? Oliwcia, ale tak nie robimy. I rozgrzewamy się spokojnie. Barki do tyłu, broda cofnięta. O, jak Miki ćwiczy, Mikuś ćwiczy, tak. I 4, i 3, i 2. Dokładamy sobie łokcie szeroko na boki. Powtórzymy sobie ćwiczenia z poniedziałku, tylko w nieco innej sekwencji, ok? Także na spokojnie, każda da radę. I do góry ręce. Jak tam w ogóle mija czas był piękny, czwartek był piękny, była piękna środa. Dzisiaj mamy nieco chłodniej. Dajcie znać, czy wykorzystałyście pogodę na mycie okien, czy dałyście sobie spokój.
I wyżej.
Ja się śmieję, że umyłam okna dachowe i zaczęło padać. Super. Ale widzisz, że tak nie robię języczkiem, ja normalnie ćwiczymy. Nie trzeba tak robić. I jedziemy. Tak, jest obręcz barkowa uruchamiamy. I 4, i 3, i 2. Ok. Robimy sobie znowu na nogę, tylko skręt tułowia. Nie trzeba się rozpinać. O, i poszły wszystkie zabawki. Dobrze, będziemy potem sprzątać, tak? 4, 3 i 2. Ok. I znowu na nogę też tylko barki. Znowu na nogę. Oliwcia, nie pozwalaj mi, proszę wejść tam w tamtą stronę. Bardzo Cię proszę, to było niefajne. I znowu na nogę, balans, balans, balans. 4, 3, 2 i troszkę spokojnie dokładamy rękę, jak najdalej w bok, rotujemy tułów, noga daleko od siebie, broda cofnięta, długa szyja. O! Uważaj! Przecież ja Cię nie widziałam z tyłu. Nie mam z tyłu oczu. I wyciągnij wysoko, wysoko rękę do góry. Wysoko, wysoko. I 4, i 3, i 2.
Teraz Mama, już się skończyło tak.
Dobrze, to teraz przełącz bajkę Oliwce.
Nie, ja sobie, ja.
Na dole jest, tak? 4, 3, 2.
Ale przecież tego ja chcę wyłączyć.
Oluś, daj jej, proszę. I na zmianę. I na zmianę. Rękę. U Was też w krytycznych sytuacjach leci bajka. <laughs> Dzisiaj oni już też mają dość. Po całych 5 dniach bez przedszkola.
Wczoraj będziemy pobiegali, to dzisiaj mogą nadrobić bajki. Przynajmniej na chwilę, potem będziemy działać. I zwrot, i łokieć do podłogi, i do góry. I wdech, i wydech, i wdech, i wydech. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. I wydech, i wydech, i wydech, i wydech, i 4, i 3, i 2. Ok. I luz, i zmieniamy stronę. To samo na drugą, łopatki ściągnięte, klatka piersiowa do przodu, biodra nisko w dół i zwrot. I znowu kopachę do góry, kopachę do góry i wdech, i wydech, i wdech, i wydech, i 4, i 3, i 2, 1. Super. Do środka zwężamy rozkrok, łopatki ściągnięte i biodra pod siebie i na zewnątrz zawijamy, odwijamy, zawijamy, odwijamy. I 4, i 3, i 2. Ok. I rolujemy sobie w górę. Barki do góry, do tyłu i w dół. Mam nadzieję, że rozgrzane. Łyczek wody i jedziemy sobie z naszym wyzwaniem treningowym. Będziemy robić 30 sekund na 30. Będziemy łączyć te dwa ćwiczenia, które robiłyśmy w poniedziałek. Będę mówić na bieżąco. Dobrze? I już ustawiamy sobie timer. Już ustawiamy timer. Ale na spokojnie możecie sobie ustawić na... Co jest? Traktor? Tu jest? Tak? I co tam jeszcze jest? Pociąg? Statek. Idź do Olusia, Oluś ci opowie, no. Idź do Olusia, Oluś będzie ci opowiadał. Tak?
Ważna sprawa, stop zabawa.
30 na 30. Już szukam, bo widzę, że tutaj tak jest. Dobra.
Teraz bawię się w chowanego i bardzo chcę grać. Czyjeś majtki.
Ok.
Już je zostawił.
I robimy sobie przysiad i martwy ciąg. I robimy przysiad. Plecy proste, łopatki ściągnięte. Ok. I robimy łopatki ściągnięte, biodra w dół i spinamy pośladki w górze. I wdech i wydech. Już było am.
I spinamy pośladki w górze. Tak jest. I wdech, i wydech, i wdech, i wydech. Ręce wyprostowane, głowa między ramionami i spinasz pośladki w górze. Świetnie. I robimy sobie teraz skłon i wyjście w górę. Łopatki ściągnięte, broda cofnięta, stopy kolana na szerokość bioder. Biodra zawiń pod siebie. O, Mikołaj, zostaw. Zostaw, zostaw. No, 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 nie ma. Nie ma. Wczoraj mi wysypał całą paczkę płatków owsianych. Tak. I robimy bzium, bzium i bzium. Dobra, to teraz przysiad jeszcze raz. Robimy sobie dwie serie. I dół, i góra. Spinamy pośladki. Trzymacie podpaszki i za pupę. Jak, albo w ten sposób. Ale najlepiej jedna ręka pod pupę, druga z podpaszkę. I jedziemy. I wdech, i wydech, i wdech, i wydech, i wdech, i wydech, i wdech, i wydech. Super. Do martwego ciągu możesz przytulić maluszka do siebie. Tak, przytulamy i robimy skłon. Tak, i robimy skłon. Wypychamy biodra do tyłu, plecy proste, łopatki ściągnięte i podtrzymujesz główkę maluszka i druga ręka pod pupą. Nawet jak jest starszy, już umie trzymać głowę, to zawsze warto mimo wszystko podtrzymać głowę maluszka, tak? Warto. Dobra, i ja mamy ostatnią serię. I tak też możecie zrobić. Przysiady. Nisko w dół. Stopy kolana na szerokość bioder, stopy równolegle. I staramy się tu zrobić bardziej przysiad niż skłon. Tuli, tuli. Tu robimy tuli, tuli. O, jak pięknie robię. Mamy tuli, tuli, tak? Ok, i ostatni raz martwy ciąg. Myślę, że może z 12 kilo, jak nie więcej. Więc mamy super naturalny obciążnik i tak też czasem jest i po prostu to wykorzystajcie i tyle. Niech to nie będzie przeszkoda, a wręcz motywacja do działania. I spinamy pośladki w górze. Plecy proste, łopatki ściągnięte. Tak jest, ok. 30 sekund przerwy i jedziemy. I jedziemy z kolejnym ćwiczeniem. Zrobimy sobie pompkę i wypad nogi do tyłu. O, ty cwaniaku, weź już tą poduszkę, bo on będzie wychodził na górę cały czas. Tak? I gotowe? To Znowu z maluszkiem i tylko prawa noga do tyłu.
Ja potem.
Tylko prawa noga do tyłu, tak? I jedziemy. Hop, kolano w dół, wracasz, dopinasz pośladek. Hop, kolano w dół, wracasz, dopinasz pośladek. I w dół. I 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 dopinasz pośladek. Miała być pompka, ale ze względu na to, że mam maluszka przy sobie, to zrobimy wypychanie bioder w górę. Wtedy możemy spokojnie zrobić to z maluszkiem. I hop. I hop. Biodra zawiń pod siebie, unosimy pośladki w górę. I wydech, i wdech, i wydech, i wdech. Jak chcecie obciążenie na biodra, to tylko kładziecie malca na biodra i robimy trening. I wydech, i wdech, biodra zawiń pod siebie, tak jest, i wydech, i wdech.
Ej, tu jakaś gra!
Tak? Ok. Jedziemy z drugą nogą, lewa do tyłu, tak? I lewa do tyłu, jedziemy kolano blisko i spinamy pośladki.
Ja teraz.
Oliwka daje teraz Olusiowi pilota. I kolano w dół, stopy równolegle, dopnij pośladek. I wdech, i z wydechem dopinamy pośladek.
Ja widzę.
I wdech, z wydechem dopinamy pośladek.
Musi się pojawić.
Ponownie kładziemy się. Najlepiej byłoby przez bok, ale z maluszkiem jest nieco ciężej. I biodra w górę.
Kurczaka sobie daj.
Ok, staraj się, żeby pośladki nie dotykały maty.
Kurczaka widziałam.
Biodra masz cały czas zawinięte pod siebie.
A będziemy tam to oglądać?
Co tam jest? Bajka?
Nie.
Jest bajka? I spinasz pośladki w górę. I spinasz pośladki w górę. Tak jest. I wydech, i wdech, i wydech, i wdech, i super. Przez bok wstajemy i ponownie prawa noga do tyłu i stopy równolegle. I spinamy pośladki, biodra zawiń pod siebie i dół, i góra. Oliwcia, możesz posprzątać te zabawki? Bardzo cię proszę.
A jak się skończy, to mi powiesz?
Tak, powiedz. I łopatki ściągnięte, ręka piersiowa do przodu.
Mama, myślę, że to tylko piosenka.
Ok, i luz. Nie wyszło do Otwieram zostaw.
Myślę, że to tylko piosenka.
Zostaw. Zostaw, proszę. Nie tego. Ok. I kładziemy się i biodra w górę. I na raz. I spinamy Klatki.
Mama, zobaczysz, czy to będzie jakaś piosenka czy bajka.
Możesz wbić pięty i wtedy mocniej pracujesz tył, uda i pośladki. Dobra, jak otworzysz sobie ręce do sufitu, to automatycznie fajnie ci się rozciąga klatka piersiowa i przez bok wstajemy i druga noga do tyłu. I jedziemy na raz, kolano nisko i wracasz, zawijasz biodra pod siebie.
To jest tylko piosenka.
Staraj się mieć cały czas biodra zawinięte pod siebie, nisko kolano, wracasz, dopinasz pośladek. Łopatki ściągnięte, brzuch napięty i jeszcze raz, tak jest. I zawij biodra pod siebie. Cały czas zawijamy, super. I stopy równolegle i wracasz. Daj sobie, o, to matadora czemu nie chcesz dać? Okej, jeszcze.
Co?
Czemu tego matadora nie chcesz dać?
No, jakiego?
No tego żółtego.
Tego?
A to są bójdy na rodzaj ciężki kawałek metalu.
Ten żółty?
A żółty to są buldożery.
Oni tam chciała.
Dziękuję, daj pana. Jesteś super córa.
Gdzie?
Dzięki bardzo. Wow. Dobra, i kładziemy się ostatni raz. Biodra w górę. Chyba przegięłam z tą nogą. Nie zauważyłam, że się czas przekręcił. Tak to jest czasami. Jak zrobimy za dużo na jedną stronę, to świat się nie zawali. Tak. Czemu rzucasz na mnie?
Ale nie oglądaj tego.
Czemu rzucasz na mnie? Mhm. I bzium. I bzium.
Nie, bo nie.
I bzium. I bzium. I bzium. I luz. I ściągamy maluszka.
Zobaczę.
I boczkiem stajemy. Łyczek wody. Ko, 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 ko. I jedziemy dalej. Ko, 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 ko. Ko, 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 ko. I łyczek wody. Ko, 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 ko. Mhm.
To są z ludziami.
Ko, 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 ko. A ja myślałam, że się przełączyłam na Facebooka, ja nic nie widzę.
To są z ludziami. To nie jest bajka.
Czy ktoś jest na tym Facebooku, czy nie ma? Dobra, to lecimy z kolejnym zestawem i teraz będziemy robić podpór bokiem. Podpór bokiem. K, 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 K. Podpór bokiem i pompeczkę.
Minecraft.
Pompeczkę czy niedźwiadka? Niedźwiadka sobie zrobimy. Niedźwiadka sobie zrobimy. Ok, ustawiamy się. Jak macie matę, to super. Na podłodze też można zrobić. Odpychamy bark. Ustawiamy stopy, pośladki, łokieć i rękę nad głowę. Wydech i wdech. I wydech i wdech. Tak jest. I nad głowę i wracamy. Zostaw go mysia. I nad głowę i wracamy. I wdech, i wydech, i wdech, i wydech. Super. Nad głowę i wróć. I nad głowę i wróć. I biodra wspaniale. Aha, i I robimy sobie niedźwiadka, łopatki ściągnięte, stopy zadarte, kolana na podłogę i tyle nam wystarczy. Zawiń biodra pod siebie, aktywny brzuch, pępek wessany, uważaj myszko. I trzymamy sobie. I trzymamy sobie, świetnie. I wdech nosem, i wydech ustami, broda cofnięta, długa szyja. Ok, oko łokcia. Do przodu, Mikołaj, usiądź. Mikołaj, usiądź proszę. Będzie wam. Super. I drugi bok. Ustawiamy łokieć, pośladki, podeszwy stóp w jednej linii i biodra do góry. Albo ręka przed sobą, albo ręka do góry. I nad głowę, i wracamy. I wydech, i wdech, i wydech, i wdech. I wydech, i wdech. Pięknie ci idzie. Jeszcze bioderko w górę. I wydech, i wdech, i wydech, i wdech. Ostatni raz. Ok, świetnie. I luz. Ustawiamy nadgarstki pod barkami, stopy zadarte, kolana, centymetr nad podłogę, dobra? Centymetr. Trzymamy kąt prosty w stawie kolanowym i biodrowym, tak? Słucham cię. Co się dzieje? I trzymaj zasany pępek, biodra za dół. Świetnie. Jeszcze ostatnie sekundy. Wytrzymujemy. I luz. I ponownie podpór na łokciu. Jeśli potrzebujesz, to oczywiście zawsze możesz sobie zrobić 15-minutową przerwę między ćwiczeniami, ale warto wytrzymać to tempo na te 15 minut. W końcu 15 minut to tak niewiele. I nad głowę wydech i wracamy. I nad głowę wydech i wracamy. I wydech i wdech. Wyginasz się w łuk i wracasz. I wyginasz się w łuk. Pamiętaj, biodra. Marszu. I zróbcie sobie teraz niedźwiadka. No już. I robimy niedźwiadka. Dziewczyny robią niedźwiadka. Stopy, kolana na szerokość bioder. I teraz podpór na drugim boku, na drugim łokciu. Ok, na drugim łokciu. Podpór. Aha, i ręka nad głowę i z powrotem, nad głowę i z powrotem. I mówiła mama, żebyś uważał na sobie. No Pożal się, pożal. Pożal się, pożal się. No tak. I ostatni raz niedźwiadek, nadgarstki pod barkami, kolana pod biodrami, stopy zadarte. Wdech z wydechem, kolano centymetr nad podłogę. I trzymamy, tak. I trzymamy. Mhm.
Kupamy.
No tak. No tak. Siuciu, już mama da ci. Mhm. Tu.
Jak kupamy?
Dobra. I luz. I teraz tak. Rozciągamy się, noga zadarta, noga zadarta, noga zadarta. Staramy się nie pulsować. Zadarta noga. A czemu tak krzyczysz? To tak krzyczy.
Bo lubi krzyczeć.
To tak krzyczy. Wypychamy biodra w tył. Stopa zadarta. Trzymamy.
Ja też tak umiem.
Trzymamy, trzymamy. Tak jest. O jak fajnie.
Patrz, patrz, to jest!
O jak fajnie. Tak jest.
Mama, patrz, to jest!
I łapiemy za stopę. Wypychamy biodro do przodu, kolano do tyłu, na pośladek. Aktywny brzuch. Oddal bark od ucha.
Mama, patrz, to umiem.
I trzymamy. Świetnie. Bardzo dobrze ci idzie. Tak? Ło, ciepło, gorąco.
Nie umiem skakać.
Umiesz skakać? Świetnie.
Umiem skakać na jednej rące.
Bardzo dobrze.
Bo patrz.
Ostatnie sekundy.
Robisz tak, trzymasz tak.
Wytrzymaj. Świetnie.
Idę tu.
Tak jest. I noga, druga zadarta, biodra w tył, barki oddal od uszu.
Ja też tak umiem.
Trzymamy, trzymamy.
Gdzieś people.
Na krzesełko Mikusia. I bzium. I bzium. Wy nie pogłębiajcie, dobra? Wy zostańcie w pozycji, zadrzyjcie stopę, poczujcie rozciąganie z tyłu nogi. Tak i łapiemy sobie drugą nogę.
Tutaj jest chyba.
Aha. Bark oddal od ucha. Biodro do przodu. Kolano do tyłu. O, jak się złoszczę. Dobra, luz, dziękuję Wam serdecznie. Na dziś to tyle. Możecie jeszcze pootwierać ręce, do góry ręce, poprzeciągać się. Ja już z tym moim bokiem dzisiaj nic nie robię. Także dzięki za dziś i do zobaczenia. Jutro jesteście, czy nie? Jak to będzie? Oliwcia, Oliwcia, proszę Cię, Oliwia. I wyłączamy tutaj również. Oliwcia, proszę Cię. Bardzo Cię proszę, Oliwia, bo ja go mam na rękach. Bardzo Cię proszę, Oliwia. Już kończymy, już. Popatrzę.